Yo, siemano, z tej strony Króliczek i witam Was w kolejnym odcinku z tej gry i w tym odcinku dokończamy sobie ten pierwszy świat, na którym wczoraj, Boże, co ja gadam? W poprzednim odcinku, który przechodziłam. No i mam nadzieję, że dzisiaj chociaż troszeczkę połowę drugiego mi się uda, więc ja już nie gadam, tylko przechodzę go. Dobra. <clears throat> Bardzo mało mi zabrakło w tamtym odcinku, żeby to go skończyć i nagrywam dosłownie jakieś 10 sekund po zakończeniu tamtego odcinka ten odcinek, więc po prostu nie chce mi się, bo pewnie zapomnę o tych odcinkach nagrywać, <laughs> więc wolę tak od razu. Kolejne 15 minut i miejmy nadzieję, że mi się uda lepiej niż w tamtym odcinku, bo w tamtym to było źle. O, tutaj koniec już jest. Patrzcie. Przede mną jest koniec już. Przede mną. Koniec. Jej, udało mi się. Ale muzyczka. Ale ja nie będę tutaj ten. Dobra, teraz świat drugi. Lecimy. Ja już go przeszłam. Oczywiście jestem na czwartym świecie, jakby ktoś nie wiedział. Okej. O Jezus, sorry, bo ja muszę restart wziąć, bo ja już go przechodziłam przecież. Dobra. I to jest świat drugi. Więc zaczynamy. Okej. Okay. Prawie żem spadła, nie? Okej, ty lecisz. Dobra. Lecę, lecę. Nie wiem gdzie, ale lecę przed siebie, nie? Ja w ogóle mam jakieś... Nie wiem, ciągle mi się wydaje, że to jest motor i mówię czasem na to motor, więc jakbym powiedziała na ten rower motor, no to sorry. Skupienie. No co to ma być? No ja nie potrafię nawet jechać tym rowerem. Okej.
O, dobra, udało się. Co to było? Naprawdę nie potrafię w to grać. Niby takie proste, jednak dla mnie wszystko jest trudne. Dla mnie to wstanie z łóżka jest bardziej skomplikowane niż zrobienie sobie obiadu, nie? Okej. Dobra. <clears throat> Nie ma tragedii. Już myślałam, że w to wjadę po prostu tak. Bo ja to zawsze tak w sumie robię. Ej, szczerze przechodziłam to, ale nie pamiętam tego poziomu w ogóle. Jakby niektórych w ogóle nie pamiętam. Co ja robię? <clears throat> Już minutę, 2 minuty to przechodzę. No co jest ze mną nie tak? Jeszcze mi się trafił jakiś brzydki ten kolor tego, nie motoru, tylko roweru. Już się zdenerwowałam, nie? Ja pamiętam, jednak już pamiętam ten poziom, jak ja właśnie na tym ciągle spadałam. Dobra, udało mi się. No właśnie. Dobra, udało się. Nie mówię lepiej, że mi się udało, zanim mi się nie uda, bo się to skończy źle. Dobra? Ojej, no to jest tak wolne. No jakim cudem tam można było wpaść? Przecież tylko ja to mogłam zrobić. Dobra. No normalnie bokiem leciałam, widzieliście? A to tędy można przejść, no tak przecież. Skręcaj, to jest taki slalom. Wiecie, że w ogóle taka ciekawostka a propos rowerów, to nie zdałam 3 razy karty rowerowej. Tak jakby ktoś pytał. Ło, dobra. Gość spadł. <laughs> Lepsza nie jestem. Dlatego pewnie mi tak źle idzie teraz w tej grze, bo nie zdałam tej karty z 3 razy, no, znaczy nie z, tylko po prostu 3 razy. I nie potrafię jeździć nawet w grze, nie? Bo chyba do grania w rowery też trzeba karty rowerowej, żeby w ogóle umieć cokolwiek na nich zrobić. A nie zdałam tylko dlatego raz, powiem wam, bo resztę to nawet nie wiem czemu, ale pierwszy nie zdałam, bo wjechałam w instruktora. <laughs> Śmieszne. O nie, moje gardło już coś jest nie tak. Jest. Przepraszam. <clears throat> Dobra, jadę. Znaczy bardziej skaczę. No nie. Tutaj też ciągle spadałam, pamiętam. No ja pamiętam. Okej. Okay. Dobra. No to super, dobra, nie? Ja prawą zawsze muszę jechać stroną. W ogóle nie wiem czemu, ale zawsze... Znaczy, jaką prawą to jest lewa. Sorry. Ja zawsze... <clears throat> Zawsze mi lepiej idzie lewą stroną, jak cokolwiek robię. W sensie nie mówię o ręku, bo akurat jestem praworęczna, ale na przykład właśnie jak przechodziłam te mapki, to jak jechałam prawą stroną, to nie mogłam czegoś przejść, a jak przejechałam lewą, to za pierwszym to zrobiłam, nie? Więc jakby fajnie. Siup. Mi się czasem myli lewa z prawą. Czemu to ja nie wiem, po prostu jestem jakaś upośledzona, nie? O kurczę, ja tu pewnie wpadnę w tą małą szparkę, o tu widzicie? Ja po prostu chcę tam wpaść, nie? No, ale to akurat nie tu miałam wpaść. Jestem na 23 poziomie. I czuję, że mam dość. Siu, siu, siu. To sobie pojeździłam. Jakiś zielony. Co ja mam z tym motorem? Rower. I patrzcie, prawą jadę. Dobra. Przejechałam, udało mi się. O kurczę! Dobra, pa jakie drifty, nie? Normalnie. No to drifty do otchłani. 26 poziom. Nie jest źle w sumie aż tak. W ogóle nie jest źle. A siup. Tędy sobie pojadę. I może tędy, o. Udało mi się. Wow, ale super. Ojeju, no co to było? Jak się przestraszyłam. No nie! O Jezus. Spacja mi nie zadziałała. Jadę. Dobra, jadę. Pamiętajcie. Zawsze jak mówicie, to nie mówcie jadę, tylko jadę, bo zawsze musicie mówić tak, jak się piszą. Będę teraz tak od dzisiaj mówić. O, E, jakby, no, wiadomo o co chodzi.
Dobrze. O kurczę! Jadę! O, spadam. No to żem trafiła. No, co jest ze mną? Nie tak. Nie tak. Dobra. O, udało mi się. A, no nie. Boże święty! Ja muszę po prostu pojechać lewą stroną. Patrzcie, jak mi teraz idzie. Normalnie. To mi wyszło. Normalnie. Żartuję. Okej. No i wjechałam w ścianę. Jedź! Dobrze! Wiem, że nie ma na końcu E, ale ja po prostu zawsze będę mówić teraz E, nawet jak nie ma na końcu E. Mam nadzieję, że rozumiecie, bo ja nie. Nie! Nie! Dobra. Jadę. Okej. Nie! Nie! Brzmi jak upośledzony kot. Nie! W sumie nie, szkoda obrażać kotów. O kurczę! Dobrze. Mi idzie. Bardzo. No to żem walnęła. Okej. Jedź! Dobre. Jedź, jedź, jedź. Dobra, dobra. Jadę jeszcze. 11 minut. Halo. O nie, tu będzie masakra. No jedź, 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 jedź. Dobrze, dobrze.
No nie. Spadłam. Jestem na 90, jakby, nie, nie na 90, tylko na 90%, a nie widzę, na jakim jestem poziomie szczerze, bo zasłania mi ten taki pasek od nagrywania. Wiadomo, nie, no ja się załamię normalnie. Normalnie. Co się tu dzieje? Ja nie wiem. Dobra, jadę. Jadę. E, e, e. E, e. Dobra. Udało mi się. No nie. Ja nie mogę. Ej, ale szczerze to jest bardzo przykre, bo jeszcze niedawno był popularny Kerfuś, a teraz jakiś Smarfkat, czy tam jak on się tam nazywa, nie znam typa. Szczerze. No nie. Nie. Przecież to jest niemożliwe, że ja tak spadam. Okej. Okej. Udało mi się. Nie no, raczej już tego nie przejdę do końca, co? Ale jak przejdę, to naprawdę jestem zdziwiona. Czy to jest ostatni? Ej, przeszłam! Ludzie! Ej, ludzie, przeszłam tą mapkę, drugi świat ten i jeszcze końcówkę pierwszego, a w tamtym odcinku pierwszego nie potrafiłam całego przejść, nie? I za to chyba należy się łapka w górę, co? Więc ja już się może przeteleportuję na ten trzeci świat, ale oczywiście nie będę go teraz przechodzić. <laughs> Tylko w kolejnym odcinku. No tutaj są takie kosmiczne, takie te rzeczy, takie wystrzelnie, no takie trampoliny. Dobra, to do kolejnego. Do kolejnego odcinka i cześć!